Jesteśmy przy słabości fizycznej lub niepełnosprawności. Czy przybywały do Pani dusze, które były w jakiś sposób niepełnosprawne w czasie swojego ziemskiego życia?
Tak, było wiele takich dusz. Gdy mi się objawiły, nie było na nich śladów kalectwa, żadnych wózków inwalidzkich, żadnych zniekształceń czy blizn. Oprócz jednej duszy, która przybyła z powiększonymi wolami, stało się tak wyłącznie ze względu na to, że dzięki tej szczególnej cesze rodzina uwierzyła, iż naprawdę miałam widzenie tej duszy, a dusza chciała przekazać rodzinie konkretne polecenia. Widzi pan, ci ludzie zapytali się mnie, jak ten człowiek wyglądał. Gdy wspomniałam o wolach, uwierzyli mi i dzięki temu wysłuchali poleceń. Teraz sobie przypominam jednego człowieka, który za życia był niemową i który oczywiście pięknie mówił, gdy się ukazał. Był widocznie